Temat rzezi wołyńskiej jest cenzurowany przez polityków i dziennikarzy. Książka Wołyń bez mitów łamie tę zmowę milczenia i odkłamuje prawdę o tych tragicznych wydarzeniach. Książka dostępna na capitalbook kropka p l.
Szanowni Państwo, serdecznie zachęcam Państwa do zakupu koszulki firmy Retisbet. Jeden z tych wzorów mam na sobie. Są to koszulki wydane specjalnie z okazji osiemdziesiątej rocznicy kulminacji ukraińskiego ludobójstwa na Polakach. Ona już za nami, ale walka o prawdę i o pamięć wciąż trwa. My jako Stowarzyszenie Wspólnota i Pamięć tę walkę prowadzimy od dwóch lat. Staramy się o to, aby na Powązkach Wojskowych w Warszawie stanął pomnik dedykowany ofiarom, a firma Retisbet nam w tym pomaga. Całość dochodu z tej koszulki będzie przeznaczona na ten cel, czyli właśnie na pomnik. Dlatego jeszcze raz serdecznie Państwa zachęcam i zapraszam do zakupu koszulek firmy Retisbet.
Nie o zemstę, lecz o pamięć, prawdę i godne pochówki wołają ofiary ludobójstwa. Czcigodni bracia w kapłaństwie, czcigodni ojcowie Paulini, opiekunowie tego świętego miejsca, szanowne poczty sztandarowe, drodzy pielgrzymi z różnych stron Polski, a także i z innych krajów, a przede wszystkim wy, drodzy Kresowianie i potomkowie Kresowian, drodzy swojacy. Już po raz dwudziesty dziewiąty dzięki gościnności ojców Paulinów możemy się spotkać na światowej pielgrzymce Kresowian. To miejsce jest dla nas bardzo ważne, albowiem Matka Boża, obecna w tym pięknym obrazie, przybyła tutaj ze wschodu. A na wschodzie dawnej Rzeczypospolitej przez wiele wieków mieszkały różne narody, w tym też Polacy. Tworzyły one Rzeczpospolitą. Mówiono Rzeczpospolita obojga narodów. A w rzeczywistości była to Rzeczpospolita bardzo wielu narodów, także różnych kultur i różnych wyznań. I pomimo wielu różnych dramatycznych wydarzeń, społeczeństwo pierwszej Rzeczypospolitej starało się żyć w zgodzie, niezależnie od języka, w jaki, jakim posługiwano się w domu rodzinnym, niezależnie od wyznania.
Dzisiaj przybywamy na Jasną Górę jak co roku, aby podziękować Matce Bożej w tej pięknej ikonie za to, że Rzeczpospolita, nasza ojczyzna, jest wolna, że pomimo wojen, zaborów i okupacji możemy żyć jako Polacy, posługiwać się językiem polskim, wyznawać wiarę chrześcijańską, że jesteśmy wolni. Przybywamy tutaj także, aby podziękować za te kilkaset lat, kiedy Matka Boża, obecna nie tylko tu na Jasnej Górze, ale w wielu innych sanktuariach, choćby we Lwowie, Stanisławowie, czy w Podkamieniu, czy w Ostrej Bramie, również opiekowała się naszymi przodkami. Była dla nich pociechą i ostoją w trudnych chwilach. Przybywamy również tutaj, aby powiedzieć naszej wspólnej Matce o tym wszystkim, co nas boli. Dzisiejsza msza święta odprawiana jest w przededniu osiemdziesiątej rocznicy Krwawej Niedzieli na Wołyniu, kiedy to w czasie apogeum ludobójstwa napadnięto na polskie kościoły. Nie tylko straszliwa zbrodnia, mordowanie ludzi w kościołach zgromadzonych i pragnących się modlić, ale zbezczeszczenie tych świętych miejsc, zbezczeszczenie Najświętszego Sakramentu. Mówimy niedokończone msze święte wołyńskie, albowiem wiele tych nabożeństw, które rozpoczęły się w niedzielę jedenastego lipca, nigdy nie zostało zakończonych, albowiem kapłani zostali zabici przy ołtarzu. I dlatego, pamiętając o tym wszystkim, szczególnie dzisiaj, modlimy się za wszystkie ofiary ludobójstwa. Nie tylko na Wołyniu, ale również w Małopolsce Wschodniej i wielu innych miejscach. Modlimy się dlatego, żeby ta straszliwa zbrodnia nigdy się nie powtórzyła. A przecież ludobójstwa są wpisane niestety w smutną, krwawą historię świata, szczególnie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Ludobójstwo Ormian w Turcji, Tak zwana akcja antypolska dokonana przez N K W D sowieckie w latach trzydziestych na terenach Związku Radzieckiego, która też była ludobójstwem. Wielki głód na Ukrainie, ale także Holokaust Żydów i wiele, wiele innych zbrodni niemieckich, sowieckich i innych ideologii dokonanych przeciwko ludzkości. Dodam, że dzisiaj wraz z nami uczestniczy w mszy świętej ksiądz diakon, który pochodzi z Kamerunu. Ja znam tą historię Afryki z opowiadań polskich misjonarzy. Jak ciężki był los szlachetnych Afrykańczyków, którzy byli poddani niewoli kolonistów, kiedy dochodziło do straszliwych zbrodni, kiedy ludzi o innej twarzy, o innym kolorze skóry traktowano jak zwierzęta. Dzisiaj słyszymy o ludobójstwach, które mają miejsce na Bliskim Wschodzie, także w Afryce. I to, i to ludobójstwo, które dokonuje się znowu na terenie Ukrainy, tym razem z rąk rosyjskich. To wszystko przedstawiamy Matce Bożej. Nie dlatego, że chcemy zemsty, tak jak tutaj w tym głównym haśle naszym jest. Nie o zemstę chodzi. Chodzi o pamięć, chodzi o to, żeby przestrzegać nowe pokolenia, że łamanie podstawowego przykazania nie zabijaj jest nie tylko obrazą Pana Boga, nie tylko jest odebraniem życia swojemu bliźniemu, ale jest straszliwym złem wyrządzonym całej ludzkości. Nie ma takiego usprawiedliwienia, które pozwalałoby zabijać ludzi innego narodu, innego języka, innego koloru skóry, tylko dlatego, że jest jakiś ideolog, który mówi, że trzeba zabijać. Nie zabijaj. To jest to podstawowe hasło również, które my głosimy do całego świata. Pozwolę sobie w tym miejscu odczytać fragment listu, który skierowały rodziny ofiar ludobójstwa na Kresach Wschodnich do księży biskupów polskich i ukraińskich. Eminencje, księża kardynałowie, ekscelencje, księża arcybiskupi Kościoła katolickiego, obrządku rzymsko- i grecko-katolickiego w Polsce i na Ukrainie.
W dniu piętnastego czerwca bieżącego roku w Domu Arcybiskupów w Poznaniu odbyło się spotkanie Jego Ekscelencji księdza arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, z przedstawicielami rodzin ofiar ludobójstwa Polaków i obywateli polskich innych narodowości. Dziękujemy księdzu arcybiskupowi Stanisławowi Gądeckiemu za zaproszenie i uważne wysłuchanie naszych relacji i postulatów. Jednym z owoców owego spotkania, które odbyło się po raz pierwszy, jest poniższy apel. Nam, potomkom i krewnym ofiar ludobójstwa, pochodzącym często z rodzin mieszanych, bardzo zależy na szczerym i prawdziwym pojednaniu polsko-ukraińskim. Uważamy jednak, że aby do tego pojednania doszło, muszą zostać spełnione następujące warunki. Po pierwsze, prawda. Dlatego też ludobójstwo dokonane przez ukraińskich nacjonalistów na obywatelach Polski drugiej Rzeczypospolitej winno być nazwane po imieniu, bez uciekania się do półprawd i eufemizmów typu tragedia wołyńska, zbrodnia wołyńska, czystki etniczne lub akcja antypolska. Winne być także wspomniane narodowości ofiar ludobójstwa, gdy z rąk członków organizacji ukraińskich nacjonalistów i ukraińskiej powstańczej armii oraz ukraińskiej policji pomocniczej i ukraińskich pułków policyjnych S S ginęli nie tylko Polacy, ale i Żydzi, Czesi, Ormianie, Romowie i ci sprawiedliwi Ukraińcy, którzy ratowali Polaków. Trzeba też podkreślić, że ludobójstwo miało miejsce nie tylko na Wołyniu, ale i na Polesiu i Lubelszczyźnie oraz Małopolsce Wschodniej, czyli w dawnych województwach lwowskim, stanisławowskim i tarnopolskim. Czas jego trwania to nie tylko rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, ale i lata tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego. W wypadku polskich ofiar byli to w zdecydowanej większości mieszkańcy wsi, w tym też księża i siostry zakonne. Po drugie, ekshumacje i pochówki ofiar. Brak owych pochówków, jak i oficjalny zakaz ekshumacji, wciąż podtrzymywany przez ukraińskie władze państwowe, jest najboleśniejszą raną w relacjach polsko-ukraińskich.
Jest też sprzeczny z tymi konwencjami prawa międzynarodowego, jak i elementarnymi zasadami cywilizacji europejskich, opartej o wartości chrześcijańskie i zasady prawa rzymskiego. Niezrealizowane od trzydziestu lat obietnice władz obu niepodległych krajów, Polski i Ukrainy, jak i ustawiczne usprawiedliwianie się polityków, że to nie ten czas i nie ten moment, tylko pogłębia ową ranę i zadaje rodzinom ofiar dodatkowe cierpienia. Tym bardziej, że w pochówkach innych ofiar, na przykład zbrodni katyńskiej czy Holokaustu Żydów, takich przeszkód nie ma. Przykładem jest cmentarz polskich oficerów pomordowanych przez N K W D w Charkowie na Ukrainie Wschodniej. Zwracamy się więc do waszych eminencji i ekscelencji, aby wspólnie z nami zaapelowały do prezydentów i premierów oraz władz parlamentarnych obu krajów w sprawie godnych pochówków wszystkich ofiar ludobójstwa. Pochówki te winny mieć charakter re- religijny, zgodny z wyznaniem lub obrządkiem ofiar. Miejsca zagłady winny być oznaczone pamiątkowymi krzyżami, które byłyby nie tylko upamiętnieniem, ale i przestrogą dla przyszłych pokoleń. Po trzecie, sprzeciw wobec kultu zbrodniarzy. Wspomniany zakaz pochówku ofiar na Ukrainie połączony jest z gloryfikacją osób i organizacji, które dopuściły się do zbrodni przeciwko ludzkości. Z przykrością musimy stwierdzić, że w tej gloryfikacji bardzo często biorą udział biskupi i kapłani oraz wierni Cerkwi grecko-katolickiej oraz niektórych odłamów Cerkwi prawosławnej. Przykładem są święcenia licznych pomników i tablic pamiątkowych dedykowanych tym, którzy brali czynny udział w mordowaniu Polaków i Żydów lub inspirowali owe zbrodnie. Eminencje i ekscelencje, bez spełnienia powyższych warunków nie jesteśmy w stanie wziąć udziału w wydarzeniach, które mają się odbyć pod hasłem Przebaczamy i prosimy o przebaczenie. Co więcej, uważamy, że formuła ta zaczerpnięta z listu biskupów polskich do niemieckich z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku nie ma zastosowania w obecnych relacjach polsko-ukraińskich.
Od czasu zakończenia drugiej wojny światowej i procesów norymberskich naród niemiecki radykalnie odciął się od zbrodniczej ideologii narodowego socjalizmu. W Niemczech nie stawia się pomników ludobójcom, nie gloryfikuje się ich zbrodni i nie zakazuje się pochówku ofiar. Niestety na Ukrainie, co opisaliśmy powyżej, jest dokładnie odwrotnie. W takiej sytuacji wspomniana formuła byłaby tylko pustym gestem, nie mającym żadnej wartości. Jeżeli chodzi o inne tegoroczne upamiętnienia osiemdziesiątej rocznicy Krwawej Niedzieli na Wołyniu, to proponujemy, aby ich patronami byli księża rzymskokatolicy pomordowani w czasie odprawiania mszy świętych oraz ci sprawiedliwi Ukraińcy, którzy ratowali Polaków, a którzy za swoją chrześcijańską postawę zostali zamordowani przez banderowców. Idąc za sugestią arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, proponujemy jako patrona polsko-ukraińskiego pojednania błogosławionego Grzegorza Chomyszyna, grecko-katolickiego biskupa męczennika ze Stanisławowa, który w przeciwieństwie do arcybiskupa Andrzeja Szeptyckiego przeciwstawiał się nacjonalizmowi ukraińskiemu. I ostatni akapit. Proponujemy także, aby w dniu jedenastego lipca, w chwili, gdy osiemdziesiąt lat temu mordowano w barbarzyński sposób Polaków zgromadzonych w kościołach na niedzielnych mszach świętych, zabiły dzwony we wszystkich kościołach i cerkwi w Polsce i na Ukrainie. Będzie to hołd oddany współczesnym chrześcijańskim męczennikom. Ten list podpisało już siedemdziesiąt osób jako przedstawicieli różnych organizacji kresowych, patriotycznych, a także ofiary zbrodni bądź krewni tych ofiar. Chcę dodać do tego jeszcze tylko dwa słowa, dwie sprawy. Po pierwsze, pamiętajmy, że ci, którzy zginęli w krwawą niedzielę w kościołach, to byli zwykli chrześcijanie, w większości polscy chłopi, mieszkańcy wsi, nie arystokracja, nie policjanci, nie urzędnicy, polscy chłopi. dziewięćdziesiąt pięć procent ofiar, czy to na Wołyniu, czy w Małopolsce, to byli mieszkańcy wsi, także wiejscy księża, wikarzy, wiejscy nauczyciele.
Jest to bardzo smutne, że po trzydziestu latach wolnej Polski ta sprawa jest spychana na dalszy plan. Być może właśnie dlatego, że to nie byli oficerowie, to nie byli urzędnicy czy przedstawiciele szlachty, ale właśnie chłopi. I dzisiaj upominamy się za tych polskich chłopów, którzy na roli pracowali przez setek lat, którzy siali ziarno, aby powstał chleb. Pod koniec mszy świętej poświęcę chleb jako symbol chleba wołyńskiego, tych ludzi, którzy ciężko pracowali i zostali zamordowani tylko dlatego, że byli Polakami. Przykre, że niektórzy nie doceniają pracy polskich chłopów, że ciągle dla nich to są ludzie jakby gorszej kategorii czy gorszego sortu. Ale niezależnie kim była ofiara, czy to był człowiek wykształcony, czy człowiek niepiśmienny, to był człowiek. I tym się różnią zwierzęta i ludzie, że zwierzęta nie chowają swoich krewnych ani ofiar, nie odprawiają pogrzebów. A ludzie, a zwłaszcza chrześcijanie, mają absolutny obowiązek, uczynki miłosierdzia, zmarłych pochować. I to, że przez tyle dziesiątków lat ci polscy chłopi nie są pochowani, to jest wyrzut sumienia wobec wszystkich, wobec władz państwowych Polski i Ukrainy, wobec władz kościelnych, że zaniedbano te pochówki. Nie ma już takiego kraju w Europie, który by zabraniał pochówku zmarłych. Dlatego to wołanie o pochówek zmarłych jest podstawowym elementem, a bez tego nie ma mowy o żadnym pojednaniu czy przebaczeniu. Najpierw trzeba pochować zmarłych. I druga, ostatnia sprawa, którą pozwolę sobie tutaj podkreślić, to ci szlachetni Ukraińcy. Bo to nie było tak, że Polacy z Ukraińcami byli skłóceni. Oczywiście były zawsze różnego rodzaju właśnie sąsiedzkie, jak to na wsiach. Były jakieś urazy, były też pretensje wzajemne. Ale przecież przez kilkaset lat Polacy i Rusini, Litwini, także Żydzi, Niemcy, Czesi na Wołyniu pracowali tak, jak potrafili, tworzyli tą wspaniałą Rzeczpospolitą.
Trzeba więc pamiętać o tych sprawiedliwych Ukraińcach, którzy ratowali Polaków, którzy ostrzegali. A patronem jest, jak to przeczytaliśmy w liście, biskup męczennik wyniesiony na ołtarze przez papieża Jana Pawła drugiego. Błogosławiony Grzegorz Chomyszyn, Ukrainiec, ukraiński patriota i równocześnie polski obywatel. Starał się jako biskup Stanisławowa, aby Polacy i Ukraińcy żyli w zgodzie. Nie bał się też krytykować choćby wspomnianego arcybiskupa Szeptyckiego, że idzie drogą nacjonalizmu, który prowadzi do zbrodni. Grzegorz Chomyszyn to jest nasz wspólny bohater. Jeżeli szukamy wspólnych bohaterów polsko-ukraińskich, to obok walecznych, choćby atamana Petlury, który walczył wspólnie z Polakami przeciwko bolszewikom, czy kozaków, którzy wspólnie z Polakami bronili Chocimia i rubieży Rzeczypospolitej, to jest ten wielki duchowy przykład biskupa zamordowanego później przez Sowietów, przez N K W D, który do końca pozostał wierny. Pozostał wierny Panu Bogu, Jego przykazaniom, pozostał wierny Polsce, na terenie której mieszkał, i pozostał wierny narodowi ukraińskiemu. Dlatego przypominam tę postać, abyśmy szukali tego, co nas łączy. Życzymy braciom Ukraińcom, aby szczerze pojednali się z Panem Bogiem, tak jak pięć warunków dobrej spowiedzi. Rachunek sumienia, żal za grzechy, mocne postanowienie poprawy, zadośćuczynienie Panu Bogu bliźniego. To nie naród jest winny. To są winni ci politycy, którzy dzisiaj też próbują fałszować historię, którzy zaniechają pochówków ofiar. Dlatego starajmy się również pamiętać o tych sprawiedliwych. Niech więc Matka Boża w tej pięknej ikonie będzie patronką naszych starań o godny pochówek ofiar, ale także patronką szczerego i prawdziwego pojednania. Niech nasze narody, polski i ukraiński, i narody inne mieszkające na terenach dawnych Kresów, żyją jak jedna wielka chrześcijańska rodzina. Amen.
Materiał powstał dzięki Państwa wsparciu. Pomóż nam w rozwoju Stowarzyszenia Wspólnota i Pamięć.